Cześć, breaking news, mamy super informację, właśnie skończyła się konferencja rządowa. Potwierdzenie tego, co mówiła w zeszły weekend Kate Bell. Samozatrudnieni dostaną pomoc w wysokości do 80% ich średniego profitu za ostatnie 3 lata do kwoty 2,5 tysięcy funtów miesięcznie. Najwcześniej pieniądze oczywiście będą niestety dostępne za 5 tygodni, także trochę czasu do tego, trochę czasu będziecie musieli bez tych pieniędzy wytrzymać. Do tego czasu osoby te będą mogły aplikować o Universal Credit i ponoć ten ma być wypłacany w ekspresowym czasie, także od jutra możecie aplikować, właściwie już dzisiaj możecie aplikować o Universal Credit. Poza tym dla osób samozatrudnionych dostępna w tym momencie już jest pożyczka ta sama co dla firm, czyli Business Interruption Loan. O to możecie się ubiegać w swoim banku. Te 80% średniego wynagrodzenia z ostatnich 3 lat będzie wypłacane w jednej racie, także wiem, że to dopiero za 5 tygodni najwcześniej, natomiast w jednej racie, czyli taka osoba samozatrudniona dostanie maksymalnie do 7,5 tysięcy w jednej racie. To chyba dobra informacja. Ci, którzy nie byli zatrudnieni przez 3 lata, nie byli samozatrudnieni przez 3 lata, rząd będzie patrzył na informacje, jakie posiada. Także, czyli jeśli pracowałeś na przykład przez 2 lata, spojrzą na twoje dwa ostatnie rozliczenia podatkowe. Jeśli natomiast dopiero co stałeś się samozatrudnionym i nie składałeś jeszcze rozliczeń podatkowych, to dopiero rząd, to niestety rząd ci nie będzie mógł pomóc. Ostatnim rozliczeniem, na jakie będzie patrzył Urząd Skarbowy, to ten za rok 2018-19, więc ten, co miał być złożony do stycznia tego roku. Nasi klienci jutro dostaną maila ze wszystkimi informacjami dostępnymi i linkami, gdzie będą mogli już jutro aplikować. Także przygotujcie się na maile jutro. Natomiast ja postaram się więcej informacji zdobyć ze stron rządowych. Jutro w live'ie Wam wszystko powiem. To tyle na ten czas. Proszę, udostępnijcie tego linka komu tylko się da. Wielkie dzięki za uwagę. Cześć.